Właśnie wracam do domu z siłowni, ale postanowiłem zrobić Gplayce niespodziankę i kupiłem jej taki ładny, słuchajcie, kwiatek. Zamierzam jej trochę poprawić humor, bo ostatnio trochę narzeka. Gplayka już jestem, normalnie poćwiczyłem.
O, dobrze, że cię widzę. W domu jak zwykle, GPlay, nieposprzątane, nic nie jest ugotowane.
No byłem na siłowni.
No tak, bo ty tylko chodzisz na tą siłownię, ćwiczysz, tylko te filmiki nagrywasz. Wiesz co, GPlay, tak naprawdę ja mam ciebie dosyć.
Ale...
Chodź, chodź, ja ci coś pokażę.
Co?
Chodź, wyjdź razem ze mną.
No?
Przygotowałam tutaj dla ciebie, proszę bardzo, walizki. I ja nie chcę ciebie już w domu więcej widzieć.
Serio?
No serio.
Bo ja normalnie kwiatek ci kupiłem, ale dobra, dam innej dziewczynie, jak ty nie chcesz Gplayka, innej jakieś pani co...
Nie chcę ciebie znać.
Ej, za to, że nie sprzątam Gplayka mnie wyrzuca z domu, jutro pewnie będzie dzwoniła, żebym wracał. Także wiecie co, w sumie odpocznę sobie, nawet mi na lepiej to wyjdzie, jak sobie trochę odpocznę od Gplayki i sobie jakoś odpocznę i spędzę fajnie czas. Te widzowie, jadę sobie autem i normalnie zauważyłem superbohatera. Zobaczcie tam, tam jest ten Ant-Man, widzicie? Ja nie mogę, co on robi w naszym mieście? Jak fajnie, idziemy, podejdziemy. Ty, on się zmniejszył! Patrzcie, jaka mała mróweczka! Ej, on tu ma bazę? Idziemy za nim, słuchajcie, może on tutaj ma dom. Czekajcie. Ej, dobra, tam jest. Tam gdzieś sobie skacze. Kica sobie taki mały, mały, jaki w ogóle świrek mały. Patrzcie, patrzcie, gdzie on idzie. Ej, on chyba tam ma jakąś bazę na dole, widzicie? Ej, już poszedł? Już sobie wyszedł z tego domu. Ej, to w końcu ja mogę to wykorzystać. A może tutaj bym spędził dzisiejszą noc, co? Jakie kostiumy kozackie! Ej, jakie kozackie kostiumy, widzowie! Patrzcie w ogóle, jaki chestplate. Tu mamy jeszcze maskę Ant-Mana, ja nie mogę! Jakie epickie rzeczy! To jest jego tajna baza. A więc tutaj chyba on sobie kombinuje coś, a to? Ej, ratunku! Co to za dziwna ciecz? Ej, ratunku! Ej, co jest grane, widzowie? Ej, ja się tu pojawiłem. Patrzcie, jaki malutki jestem. Ej, co się ze mną stało? Czy ja się zmniejszyłem w tym momencie? Ej, cały czas się palę, dziwne w ogóle, ten ogień, to w ogóle dziwna substancja była. Ty, jaki jestem mały, jak ja się wszędzie zmieszczę. Patrzcie, tutaj na przykład się mieszczę. Tutaj w ogóle mogę wchodzić w takie miejsca mało dostępne, że tak naprawdę, a tutaj się też zmieszczę i nawet tu mogę sobie zerknąć, tylko tu, słuchajcie, to już się boję. A tu na przykład normalnie, nawet się tu mieszczę. Ej, dobra, lepiej stąd wychodźmy, dopóki się po prostu ten pan Ant-Man nie skapnął, że ja tutaj byłem, to jest dobrze, wiecie co? Sprawdzimy tu jeszcze pusta skrzynka. Jak teraz jestem taki malutki, to możliwe, że ja, słuchajcie, bym był w stanie zrobić sobie taką malutką bazę, taki mały domek na przykład w bloku dirtu, że nikt, słuchajcie, by nie był w stanie tam wejść, tylko ja lub mój przyszły kolega Ant-Man, z którym może się kiedyś zakoleguję. Także wiecie co, nie wiem jeszcze gdzie to dokładnie zrobię, ale zabieram się do roboty. No i witam moi widzowie w skromnych progach, także to jest mój domek z dirtu. Wziąłem sobie tutaj w ogóle też swój plecak, rozpakowałem swoje rzeczy, tutaj tulipanek, który miałem przekazać Gplayce i w ogóle widzowie, ja dostałem super efekty, chyba jestem coś w stylu super bohatera, patrzcie na to. Normalnie ja potrafię latać, nawet jak jestem taki malutki, to widzicie, Ja normalnie mogę teraz sobie latać, jak chcę. Normalnie taka mała mrówka latająca. Patrzcie, jak szybko w ogóle mogę biegać. Ultra szybko. Potrafię zamrażać w ogóle, słuchajcie, takim śnieżkiem. O, patrzcie, ile śniegu tutaj. Możemy zrobić tutaj drugą zimę. Tyle śniegu. Mogę ogólnie widzieć różne postacie. Patrzcie, na przykład widzicie? Teraz tutaj widzę przez ścianę. O, nubka, widzicie? Patrzcie, tutaj on jest. Mam taki specjalny ogólnie właśnie efekt. I tutaj mogę na przykład prądem razić. Mam w oczach lasery i różne takie. Ale dobra, zapraszam do mojego domku, a więc tutaj w ogóle są okna. W ogóle nie bez powodu wybrałem to miejsce. Otóż zamierzam trollować nubka, który tam sobie jest. Patrzcie, na przykład możemy tutaj wykorzystać laser i wow, podpaliłem akurat swój domek, ale można mu popodpalać tutaj różne rzeczy. Zrobimy zaraz na niego trolle, bo jak widzicie, mam tutaj różne itemki do trollowania, ale widzicie, tutaj jest napis GP, jak GPlay. Wow, jak szybko tu wbiegłem.
To tu mi normalnie ogień tutaj jakiś zrobił.
Okej, czekajcie.
Ja nie mogę.
Wow! Ja nie mogę.
Co jest? Co z moim domkiem? Kto tutaj jest?
Słuchajcie, jestem taki malutki, że on mnie nawet nie zobaczy.
Ojejku, znowu!
Ej, ej, nie mówcie, nie mówcie, że on mi zniszczył. <laughs> Zniszczył mój domek, nubek, słuchajcie. No powiem wam, widzowie, że nie było łatwo, ale mam już nowy domek, nową bazę. To bardzo jest, słuchajcie, pracochłonne zrobić taką malutką bazę, ale mam tutaj łóżko, mam tutaj normalnie dwa okienka, także słońce mi wpada i jestem teraz bliżej domu Antmana, także będę mógł go bardziej się z nim zakumplować, zaprzyjaźnić, może nawiążemy jakieś relacje i kwiatek sobie położyłem, słuchajcie, na moim domku. Także wiecie co, teraz ogólnie wykorzystamy nasze supermoce latania i pójdę, ale stroluję teraz inną osobę, na przykład Lumi. Patrzcie, ja normalnie tutaj wbijam od góry, patrzcie, już jestem w jej domku, przyleciałem. Jestem takim małym krasnalikiem, że ona tak naprawdę teraz się nie skapnie, że ja tu nawet jestem. Patrzcie, ja sobie tu latam.
Co jest? Skąd ten kolec się tutaj wziął w moim domku?
Pyk.
O nie, jeszcze kolejny! Nie, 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 o co tu chodzi?
Słuchajcie,
Wiecie, jakaś mysz! Mysz tutaj jest w domu, muszę szybko normalnie miotłę brać.
przed jej domkiem, wiecie co, latający dirt położymy, że jak ona po prostu na niego stanie, to wykatapultuje ją po prostu w kosmos. Także tutaj to ustawimy, okej. Ona myśli, że jestem myszką jakąś.
Gdzie ta mysz? Gdzie ten mysz? Gdzie ta mysz? Co jest? O nie, o nie, o nie!
Ja nie mogę.
Czemu jestem tak wysoko?
Lumi gdzieś jest w niebie i słuchajcie, leci jak mrówka.
Gdzie ta mysz?
Wow, ja nie mogę i słuchajcie, ona myśli, że jestem, nie wiem, latającą myszą w tym momencie. Tak naprawdę ja przecież mam tutaj laser w oczach, patrzcie, ja tu mogę wszystko podpalać.
Kto tutaj jest?
Mam supermoce.
Kto tutaj jest jak... O, jest ta mysz, jest ta mysz normalnie tutaj. Chodź tutaj!
Chodź tutaj, cię zaraz załatwię po prostu.
To ja, GPlay Lumi! Wow, ja nie mogę, co się stało?
Ej, co jest?
Nic się nie stało, nic się takiego nie stało. To ja, GPlay, słyszysz mnie, Lumi?
GPlay, to gdzie ty jesteś? Pomóż mi, jakaś mysz tutaj normalnie lata. Gdzie ty, GPlay, jesteś?
Ale ja jestem tą latającą myszką, jestem teraz super bohaterem, zobacz jakie mam moce, nawet potrafię cię zamrozić jakbym chciał, o, widzisz?
O nie, naprawdę to jesteś ty. Weź tutaj, chodź do mnie, podejdź bliżej, żebym ciebie zobaczyła.
No jestem tutaj, tutaj, o, widzisz?
Faktycznie, no ale nie musisz mnie tak trollować.
No mogę, mogę. I teraz słuchaj, mogę dookoła ciebie kolce poustawiać i będziesz się kuła.
No nie, no nie, no proszę cię, już mi serduszek mam coraz mniej. Słuchaj, ty jesteś normalnie taki mały, ale taki niedobry.
No i weź tą miotłę, żadną miotłą mnie tutaj nie zmieciesz. Dobra, już Lumi ciebie strollowałem. Nie wiem jak mógłbym wykorzystać swoje supermoce, bo jestem naprawdę małą mrówką, no.
Wiesz co? Ja tak sobie myślę, że jak jesteś taki mały, to mógłbyś być takim superbohaterem w naszym mieście.
No w sumie słuchaj, bo ja w ogóle spotkałem Antmana i wszedłem do jego bazy, wpadłem do jakiejś dziwnej cieczy i się zamieniłem w tego superbohatera i potrafię latać, słuchaj, potrafię normalnie widzieć przez ściany różne rzeczy, mam mega ultra umiejętności, widzisz?
Tak? Super. O no przestań, no przestań, GPlay, no jak ty tak możesz?
O! Dobra, idę zwalczać zło Lumi w mieście, idę zobaczyć, czy wszystko w porządku. A jak słuchajcie, spotkam tylko jakiegoś bandziora, to mogę go podpalić.
Dobrze.
A tak naprawdę, szczerze, to zrobiłem chyba więcej zła niż dobra. Ale wiecie co? W sumie nie wiem, czy fajnie jest być takim małym normalnie knypkiem, czy lepiej być większym. Co prawda jestem niezauważalny, ale ciekawe, czy w ogóle jest szansa, żebym ja na przykład się powiększył, jeśli będę mieć takie po prostu chęci i umiejętności zwiększania się i zmniejszania. Ej! Ja nie mogę.
Tutaj wszystko podpalę, wszystko co się po prostu da i tą babcię na górze też.
Oż ty normalnie. Ja ciebie też podpalę.
Kto to?
Tu nie zobaczysz mnie. Co ty normalnie tutaj dom podpalasz?
Co się dzieje?
Chwila, ktoś potrzebuje pomocy w tym domku. Jest tu ktoś w ogóle. Komu, czemu podpalasz ten domek, co?
Podpalam, bo tej babci bardzo nie lubię. Cały czas mi uwagę zwracała i będę tu wszystko podpalać.
Oż ty, oż ty, cwaniaku jeden.
I co jest? Co jest, że aż na dachu normalnie tutaj I ty, babcia, ciebie też zaraz podpalę.
Ha! Wylądował obok tej starszej pani. A teraz normalnie ja ciebie podpalę laserem, widzisz? A masz!
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Jestem taki malutki, że mnie nie zauważysz.
Zaraz cię załatwię. O.
Starsza pani, już panią ratuję. Ja tak naprawdę tutaj jestem super bohaterem.
Oj, dziękuję, dziękuję tutaj za pomoc. On był taki strasznie niedobry po prostu dla mnie.
O, będziemy musieli ugasić pani tutaj domek, bo on płonie cały, ale ja się tym zajmę, proszę się nie martwić, damy pani minutkę. No i widzowie, pomogliśmy tej starszej pani, ma naprawiony domek, tutaj zainstalowaliśmy najnowszy monitoring, żeby tutaj bronił panią przed bandziorami, domek odbudowany, ugaszony.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Także mam nadzieję, że pani jest zadowolona i już się nie ma niczego bać. Także słuchajcie, ja tak naprawdę misję swoją wykonałem, a teraz wiecie co, może byśmy zrobili jakiś kolejny dobry uczynek, bądź druga opcja to strollowali.
Dobrze, dziękuję.
Ej, co tu haker robi przy moim domku? Ej, nie mówcie, że on będzie...
Co on normalnie niszczy mój domek? Ej, co jest grane w ogóle?
Zaraz tu... Co jest? Co to za płomień się jakiś tutaj normalnie pojawił?
Ja nie mogę.
Kto to robi?
Słuchajcie, co on w ogóle za cwaniak jest? Ja nie mogę, przychodzi sobie do mojego domku.
To tutaj jest? Zaraz normalnie kogoś tutaj wezmę i załatwię. Co to ma być? Kto mi tu przeszkadza?
Tutaj, słuchajcie, najlepiej niech wskoczy. I wykatapultowaliśmy go, słuchajcie, do góry.
To...
No i pięknie został strollowany i mu się, mam nadzieję, odechce w ogóle. Ale już mnie to trochę wkurza bycie takim małym, wiecie, widzowie. Ej, co jest grane? Jak ja powiedziałem, że już mnie wkurza bycie małym, to byłem większy. Wkurza mnie bycie małym. Ej, jestem większy. Ja nie mogę, widzowie. Ja mogę normalnie swoim umysłem się zwiększać i zmniejszać. Teraz na przykład chcę być mały i słuchajcie, patrzcie, jestem mały, chcę być duży, jestem większy. Ej, kozacko, a chcę być ultra duży. Ej, też mogę być ultra duży? Ja mogę mieć, słuchajcie, 3 rodzaje wielkości, także możemy to jeszcze lepiej wykorzystać do naszych niecnych celów. Także wiecie co, pójdziemy tutaj, bo my przecież tutaj mieszkamy obok Antmana, a chciałem się z nim zakumplować. Tu możemy jeszcze, słuchajcie, sobie zagrodzić właśnie kolcami nasz domek. To będzie takie tutaj prowizoryczne, można powiedzieć, ogrodzenie, żeby nikt się tutaj nie dostał. Ej, patrzcie, on tutaj jest. Ej, może go strolujemy, słuchajcie. Ciekawe, czy mnie... Ej, też się zmniejszył! Też się zmniejszył cwaniak. Ej, dobra, a gdybyśmy może nie tą minę. Może na początku, słuchajcie, zamrozimy mu tu normalnie chatę, jakieś kolce poustawiamy, żeby się tutaj pokuł i tak naprawdę zaraz stąd zwiewamy. W ogóle on tu ma tyle tych dywaników, ale dobra, myślę, że to już, słuchajcie, go troszeczkę mu...
Co to tutaj jest? Co to jakieś kolce ktoś postawił?
Okej, tutaj, okej, się trochę pokuje i się chowamy teraz w naszym domku.
O co tu chodzi? Oła, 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 oła.
Okej, zobaczymy w ogóle jego reakcję.
Kogo to sprawka? Czyja to jest po prostu sprawa? Niech ja tu kogoś odnajdę.
Jakiś śmieszny mała, słuchajcie, mrówka.
No dziwne, dziwne ogólnie to jest.
O, pokój się moimi kolcami jeszcze.
A to co?
Siema.
Ty, kim ty jesteś?
Jestem małą mrówką, sobie tutaj mieszkam i wybudowałem sobie tutaj domek, a ty kim jesteś?
Jakim cudem ty jesteś taki mały jak ja?
No tak, tak wyszło, słuchaj, bo jestem mrówką ogólnie, a ty?
Mhm, no to ja też mogę być mrówką.
Nie no, słuchaj, tak naprawdę wpadłem w twoim normalnie domku, w twojej tajnej bazie do jakiejś substancji i dostałem supermoce, potrafię latać, słuchaj, potrafię normalnie, wiesz co, mrozić, mogę cię nawet tutaj podpalić, jakbym chciał, ha!
No spokojnie, spokojnie, ale powiem ci, że to nawet dobrze się składa, że ty też jesteś taki mały i masz te takie moce, które też ja mam i możemy po prostu razem zmieniać tutaj nasz świat i ludziom pomagać, bo wiesz co, nawet jest pewien problem, ponieważ do naszego miasta zbliża się Thanos i będzie go trzeba pokonać A to będzie bardzo, bardzo ciężkie, wiesz?
Jaki? Ty.
Dlatego musimy się rozdzielić.
Słuchaj, a najlepiej właśnie być wtedy w duży, mały czy średni, bo ogólnie my mamy możliwość zwiększania się, jeśli chcemy, co nie?
No. Tak, jak najbardziej. No nie wiem, możesz sobie wybrać. Możesz nagle być mały, a później za chwilę być trochę większy i największy.
Dobra, a gdzie ten Thanos zamierza tutaj przyjść i w którym momencie, kiedy dokładnie?
Wiesz co, to może zróbmy tak. Ty idź w tamtą stronę, gdzie jest tamta pizzeria, a ja pójdę w tamtą stronę, gdzie jest szpital i będziemy go szukać, dobra?
No dobra, czyli to już teraz, słuchajcie, to już teraz gdzieś Thanos tutaj normalnie zbliży się do naszego miasta.
To leć.
Ale jak ja go pokonam? Myślicie, że dam radę tym? Tu 14 atak damage'a, słuchajcie, co prawda mam tutaj lasery w oczach i tak dalej, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z nim poradzimy, także lecimy. Słuchajcie, namierzyłem Thanosa i naprawdę jest w naszym mieście, patrzcie, już zaczyna tutaj siać spustoszenie, niszczy normalnie.
Muszę zniszczyć to miasto, zniszczyć tu wszystko po prostu, co jest.
Podłożymy mu, słuchajcie, może na początek, na zachętę, jeden diamencik. Dajmy na to, czekajcie, muszę ogarnąć to latanie. Także tutaj na przykład będzie szedł w tą stronę, to może się zainteresuje tym.
O, jakiś diamencik tutaj jest. O, proszę, proszę, muszę go zobaczyć.
Wow!
Ło, kto to mi takiego diamenta tutaj dał?
Dobra, także już został trochę osłabiony. Kolce.
Tutaj w sumie mam następny też diamencik.
Okej, znowu został, słuchajcie, zniszczony. Może pójdzie łatwiej niż myślałem. Zaraz go pokonamy.
O, coś się tutaj zablokowałem się po prostu, nie wiem, o co tu chodzi.
Patrzcie, zablokował się jeszcze.
Dobra, idziemy, idziemy. Nie no, ktoś tu podskłada kolce.
Teraz zamrozimy go.
Ty? Kto tu chodzi?
Zamrozimy go.
Jakaś mrówka normalnie tutaj jest.
O nie! O nie, słuchajcie, wrzucił mnie ogólnie gdzieś tutaj. Ha, nie złapiesz mnie, Thanosie. Jestem za szybki i za mały.
Chodź tu, ja jestem bardzo potężny. Myślisz, że mnie zamrozisz i co?
Ogrzać cię?
I że sobie nie dam rady z tobą?
No. Tak myślę, że słuchaj, nie masz szans ze mną, bo ja jestem normalnie mrówką i tak naprawdę mnie nie ustrzelisz. Ha, jestem taki...
No to gdzie ty jesteś? Lepiej mi się tu pokazuj, bo ciebie nie widzę.
Patrzcie, nie widzi mnie. Tutaj jestem, tutaj jestem.
A tutaj jesteś, no to będzie po tobie.
A. Wow, ty widzowie, nie wierzę, zostałem pokonany przez Thanosa. Jest naprawdę mocny i zostałem powiększony teraz. Ej, synek, co ty tu robisz?
Tato, tato, słuchaj, bo jest po prostu problem. Syn Pro, ten mały taki, wziął i mi ukradł telefon, nie chciał mi go oddać i poszedł normalnie do domu z nim.
Ojejku. Serio, okradł cię, bo ja mam, synku, w ogóle inne problemy. Patrz, jak szybko potrafię biegać. Dostałem w ogóle, tak ci powiem, między nami supermoce.
No.
Co ty chcesz już lecieć do tego prolecisz? Słuchaj.
No nie wiem, tato, no nie wiem, bo chciałbym telefon.
Ty, bo ja w ogóle się potrafię, synku, zmniejszać. Patrz, mogę być taki malutki i ja...
Co? To ty, tato?
Ja normalnie mógłbym im podstawić takie minki właśnie, wiesz co, na przykład diamentowe, a następnie wskoczyć przez okno i jakoś odzyskać twój telefon. Co ty na to?
No dobra, tato, to dawaj, bo on ogólnie tam ten stoi.
Patrz, on tu stoi. Patrz, ej, ja nie mogę, jaki jestem silny. Ty, na jednego hita pokonałem tego osadnika, a tego pro coś nie mogę pyrgnąć, ale dobra, słuchaj, inaczej to zrobimy. Także synku, ty tu na razie nie podchodź. Ja przed ich domem postawiłem aż 8 min, a teraz pójdę z drugiej strony i wiesz co, od okna, chodź, możesz iść ze mną, jeśli chcesz, bo ja tutaj, słuchaj, robię teraz schodki.
Dobra.
Wow!
Jocie!
Już to było słychać ogólnie.
Wystrzeliło!
Jak to wygląda tam, synku? Dobrze poszło?
No nieźle, taka wielka dziura, tato.
Czekaj, rozglądam się tu. Wiesz, gdzie mógł schować ten telefon? Może on go ma przy sobie, co? Jak ci się wydaje?
No może, może, nie mam pojęcia, ale może tutaj gdzieś.
Ej! Czekaj, mam! Mam G-Playek! Schował pod dywanikiem, czaisz? Zaglądał pod dywanikiem, a tu ukryta skrzynka i udało mi się odzyskać twój telefon. Proszę, trzymaj, synku.
Jest, ale super, tato, dziękuję w takim razie.
No, a wiesz, że ja potrafię też latać?
Tato, on tutaj jest, o nie, nie, muszę uciekać, tato, pomóż mi.
Ej! Uwaga! Uwaga! Ja się nim zajmę, ty uciekaj, synku, dawaj, uciekaj, a ja go podpalam tutaj.
Uciekam.
Ja nie mogę, już cię nie goni, spokojnie. Możesz być bezpieczny, bo ja tutaj cię obronię, synku.
Dobrze, dziękuję, to lecę do domu.
I teraz mogę go jeszcze zamrozić. Zamrozimy go zaraz tutaj normalnie i będzie miał bardzo duże problemy. A do tego ogólnie, słuchajcie, jeszcze bardzo ciekawą rzecz zrobimy. Na przykład właśnie użyjemy naszych min, które naprawdę są epickie. Patrzcie na to. Wow, nawet domek został zniszczony, słuchajcie, nawet ich domek. Także ja nie mogę. Ostatnią rzeczą, jaką moglibyśmy tutaj dać, to słuchajcie, to, żeby normalnie wskoczył i go wykatapultowało normalnie w kosmos. I teraz mam nadzieję, że już nie będzie mojemu synkowi zabierał telefonu. Dobra, słuchajcie, bo my mamy ważniejsze rzeczy. Dobra, teraz może się do normalnych rozmiarów wracamy. Muszę normalnie znaleźć szybko Ant-Mana i z nim po prostu się dogadać. Tak naprawdę. Czekajcie, czy on jest w swoim domku? Puk, puk, panie Ant-Man! Wiem, gdzie jest Thanos!
Proszę, proszę, zapraszam tutaj.
Wiem, gdzie jest Thanos! Ostatnio go tam widziałem. Znalazł go pan w ogóle też, jak go szukał?
No. No ja go szukałem, szukałem, ale on trochę był mocny, wiesz? Chyba razem we dwójkę możemy coś działać i wiesz co? Nie wiem, czy ty wiesz, ale ty możesz być jeszcze większy.
Tak, właśnie ja ogólnie odkryłem, że swoją siłą umysłu mogę się zmniejszać, ale też zwiększać. Na przykład chcę być mały i się zmieścić normalnie do mojego domku, to nie ma takiego problemu. Ale mogę też być ultra duży i jestem taki wielki.
No właśnie, o to mi chodziło.
Tak, jestem normalnie taki wielki, że nie ma szans, żebym się zmieścił, słuchajcie, do tego bloku. Jestem po prostu zbyt ogromny. Myślisz, że teraz jestem silniejszy, jak jestem taki większy?
Ja myślę, że na 100% jesteś silniejszy, więc możemy pójść, go odszukać. Tu jak chcesz, mam tutaj specjalne rzeczy w skrzyni.
O, nawet się nie mieszczę. Dobra, tu skrzynia.
Wow, dobra, to wezmę sobie pół tego, okej.
Tak.
Podzielimy się jakoś tym i co, ruszamy na niego? Myślisz, że sobie z nim poradzimy?
Myślę, że na 100% sobie z nim poradzimy.
No dobra, to co, to ruszajmy. Ty będziesz mały, czy też się zwiększasz do wielkości?
Ja będę mały, ja będę mały.
Dobra, bo ja mam tutaj, wiesz co, ja mogę widzieć przez ściany i czekaj, na razie widzę tam jakiegoś zająca i takie, wiesz co, statywy normalnie na właśnie zbrojki, ale zbliżymy się coraz bliżej i słuchajcie, teraz sprawdzimy. Czekajcie, ile tam jest squidów, widzicie? Ile squidów? Czekaj, bo ty też możesz widzieć przez ściany, nie? Na razie tu nie widzę tego Thanosa.
Tak, ja też, ja też, ja też go nie widzę.
Okej, czekaj, podlecimy do pizzerii, chodź teraz przy pizzerii, tu staniemy. Ej, tutaj też go na razie nie widzę. Za pizzerią go nie ma, jest chyba w porządku na razie. To możliwe, że on zmienił swoją lokalizację, wiesz?
Dobra.
Ej, jest tutaj!
Tutaj jest.
Ma wydrukową zbrojkę! Dobra, Antmanie, widzisz go, bo ja...
Widzę go, widzę go.
Dobra, to teraz atakujemy go, ja z góry, a ty...
Ja od dołu tutaj.
Dobra, ja się na początku teraz muszę zwiększyć do normalnie wielkości wielkiej.
A masz ty niedobry.
I teraz na początku osłabimy go, uwaga, bek. Dobra, to na niego nie za bardzo zadziałało. Dobra, widzę cię, ty też latasz, Antmanie?
No, ja tu na dole jestem, pomiędzy jego nogami tutaj chodzę, przy nogach.
A, dobra, jesteś na dole. Uważaj, żeby cię nie zdeptał, uważaj, żeby cię nie zdeptał. Dobrze nam idzie. Czekaj, teraz czas na miny może, co? Co ty myślisz o tym?
Dobra.
Dobra, trochę go osłabimy minami.
No to dawaj.
Okej, dobrze idzie, dobrze idzie. Wow, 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 zablokowałem się teraz w tym momencie. Czy uda mi się wylecieć? Czy uda mi się wylecieć? Dobra, udało mi się wylecieć. Jak wyleciał w kosmos on też. Dobra, także teraz ładujemy na maksa w Thanosa. Pojedynek, słuchajcie, super bohaterowie kontra Thanos. On, o nie, podszedł do mnie, podszedł do mnie. Okej.
I po nim.
Już? Ja nie mogę, gdzie on jest?
No.
Już po nim pokonaliśmy go?
No nie ma, już go nie ma, pokonaliśmy go.
Czyli kolejna misja z głowy. Słuchaj, a jest tu gdzieś jego rękawica, bo chciałbym tą jego rękawicę Thanosa normalnie przejąć, żeby była teraz moja.
Wiesz co, no nie widzę nigdzie, nie widzę nigdzie jej tutaj.
Dobra, to jakie mamy następne misje? W ogóle chciałbyś zamieszkać w moim dirtowym domku, Antmanie?
No, w sumie ten mój jest lepszy, ale choć możemy polecieć do niego, zobaczymy, czy by mi tam było okej.
No dobra, bo ja wiesz co, normalnie go wybudowałem, się postarałem, on jest może niepozorny, wiesz co, czekaj, zmniejszę się na chwilę, okej. On jest może ten domek niepozorny, ale słuchaj, myślę, że moglibyśmy tutaj sobie, nie wiem, coś porobić fajnego, pooglądać film.
No, jeszcze trzeba by było tutaj umeblować tak bardziej go.
O, patrz, rękawica Thanosa tutaj jest, normalnie, rękawica Thanosa została przed moim domkiem, to znak, ja ją podnoszę, widzowie, mam rękawicę Thanosa.
O,
Ale nie mam kryształów, nie mam kryształów do rękawicy Thanosa, a więc teraz będę musiał zdobyć te kryształy i będziemy mieli niesamowite moce Thanosa. Także to jest nasz cel, Antmanie. Szukamy teraz kryształów, a wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa!